Hej, hej, witajcie w kolejnym filmie i dzisiaj przyszedł czas na test pomadki. Dawno nie było jakiejś fajnej pomadki, którą warto by było przetestować. Ostatnio chyba była ta nowa pomadka z Sensique, wydaje mi się, więc przeskoczyliśmy z pomadki za piętnaście złotych do pomadki za ponad stówę, albo przynajmniej około stówę, dlatego że tą pomadkę, a mówię tutaj o najnowszej pomadce Anastazji, można dostać w Sephorze za sto dwadzieścia złotych albo na Lookfantastic za dziewięćdziesiąt cztery, tak więc, a jeszcze na Lookfantastic często są promocje, minus piętnaście, minus dwadzieścia procent, więc można ją dostać tam taniej, więc podlinkuję Wam tą pomadkę właśnie w obu tych sklepach. Natomiast to nie do końca jest taka prosta sprawa, że to jest nowa pomadka, że to jest pomadka w nowej wersji, bo chociaż tak ona jest nazwana, że jest to płynna pomadka, tak tutaj mamy napisane, że jest to lip stain, czyli że jest to taki bardziej barwnik, taka farbka do ust, a nie pomadka. I na stronie Sephory mamy napisane, że jest to płynna pomadka właśnie do ust, o nadzwyczajnej trwałości, daje matowy efekt, a ponadto jest bardzo lekka. Formuła pomadki jest bardzo trwała i lekka, pozostawia niemal niewyczuwalny na usta, pozostaje niemal niewyczuwalny na ustach. Nadaje intensywny kolor, nie wysuszając ust. Efekt jest matowy, a krycie od średniego do pełnego. Na razie ta pomadka ma tylko jedną recenzję na stronie Sephory i jest to na jedną gwiazdkę. Osoba tutaj pisze, poczekajcie, zaraz uda mi się szybko wejść w to. Kupiłam kolor Dusty Rose, w założeniu powinien być jasny, przybrudzony odcień różu, jednak nie jest, nie jest, bo barwi usta bardzo nieregularnie, wewnętrzną część ust zabarwił bardziej niż obrys i nie da się tego wyrównać kolejnymi warstwami. Do tego kolor u mnie wyszedł mocno fioletowo-jagodowy. Efekt, jaki wychodzi, nie nadaje się do pokazania ludziom, a szkoda, więc na razie jest bardzo kiepska opinia. Ja tą pomadkę już używałam, to nie jest moje pierwsze wrażenie, ja tą pomadkę już używałam, tak więc e, wiem mniej więcej z czym to, jak ona wygląda na ustach, bo byłam bardzo jej ciekawa, więc po prostu tak sobie, wiecie, użyłam i tak trochę się zdziwiłam, tak zobaczyłam, jak ona wygląda. Ja usta standardowo przed każdym testem pomadki przygotowuję tak, że przy porannej pielęgnacji używam peelingu na usta, żeby pozbyć się jakichkolwiek suchych skórek, a potem nakładam sobie maseczkę albo balsam, w tym wypadku akurat, ponieważ ostatnią maseczkę Laneige zdenkowałam. Jest to balsam z First Aid Beauty Ultra Repair Lip Therapy. Bardzo fajny balsam, bardzo, bardzo go lubię. Naprawdę potrzeba niewielką ilość, żeby pokryć całe usta i mieć wrażenie, że właśnie macie je zabezpieczone, tak więc nie trzeba dużo, nie trzeba go używać dużo, więc będzie na pewno bardzo wydajny. Tutaj mamy pojemność czternaście i osiem mililitra, tak więc ja teraz zdejmę sobie nadmiar właśnie tej, tego balsamu, ewentualnie pozostałości, nie wiem, po jakimś pudrze, podkładzie, takie rzeczy, wiecie, które się na ustach mogą nagromadzić. No dobra, od czego zaczniemy? Zaczniemy od tego, że chcę Wam zrobić dwa swatche tej pomadki, żebyście mogły zobaczyć, jak te kolory różnią się od siebie zarówno w nakładaniu, jak i właśnie w, w ogóle w konsystencji. Więc tak, chciałam, z, z, z przyzwyczajenia chciałam wytrzeć nadmiar pomadki na opakowanie, ale tego nie zrobię. I teraz, tak żebyście mogły zobaczyć.
O, tak wygląda jedno przeciągnięcie pomadki Dusty Rose tej w starej wersji. Jest bardzo dużo tej pomadki na, na aplikatorze, więc to będzie bardzo długo wysychać. I teraz bez żadnego cięcia, bez niczego wyjmuję tą pomadkę. I teraz tak, żeby to było dobrze widać, widać, widać. Ok. Ok. I tu nawet zrobiłam dwa, ale widziałyście, co się zadziało, kiedy właśnie drugi raz przeciągnęłam e, aplikatorem, więc nie wiem, czy widzicie właśnie, co się dzieje, jak się przesuwa aplikatorem po, mm, po nałożonej pomadce. Tak więc tak wygląda różnica pomiędzy jedną a drugą pomadką. Tak więc już na dzień dobry widać różnicę pomiędzy właśnie tym, jak ten kolor stary wygląda, jak wygląda ten nowy kolor. Natomiast to jest tutaj, wiecie, na dłoni, na ustach nasz pigment jest troszeczkę inny, to może wyglądać trochę inaczej. Tak więc zapraszam Was bardzo, <laughs> bardzo blisko, ale mi się wydaje, że warto, żebyście zobaczyły po prostu, jak się tą pomadkę nakłada. W tej chwili moje usta są suche, nic na nich nie mam. Nie mam też konturówki, bo nie zawsze używam konturówki. Czasami się okazuje, że na przykład warto poprawić, więc wtedy na koniec konturówkę dokładam. Natomiast w tej chwili konturówki nie mam, więc jedziemy. Ja zazwyczaj wycieram sobie nadmiar w opakowanie, bo ja nie lubię zbyt dużo pomadki nakładać zawsze. Mam nadzieję, że będę mogła ją dołożyć i zobaczymy. Tak więc jedziemy. Ok, i tak wygląda jedna warstwa tej pomadki nałożona. Jak mogłyście zobaczyć, to jest bardzo, bardzo delikatna warstwa, taka ledwo widoczna. Ja teraz spróbuję dołożyć drugą warstwę, również ocieram, o, tak żeby za dużo tej pomadki nie było. I jedziemy z drugą warstwą. Ale zbyt dużej różnicy, szczerze mówiąc, nie widać. No powiem Wam, że zanim skończyłam nakładać konturówkę, to pomadka już praktycznie całkowicie wyschła. Ona ma bardzo, bardzo cienką konsystencję. Może troszeczkę Was oddalę. Ona ma bardzo, bardzo cienką konsystencję, taką, że mam wrażenie, jakbym nakładała po prostu wodę. Więc jak teraz tak zrobię, to praktycznie, nie wiem czy widać, ale praktycznie nic się na, na, na dłoni, na palcu nie odbija. Jest naprawdę bardzo, bardzo Nie wiem, jak to powiedzieć, praktycznie niewyczuwalna, jakbym nic na ustach nie miała. Natomiast nie wiem, czy zwróciłyście uwagę, ale faktycznie przy nakładaniu zdarzało się tak, że tutaj na jakby wewnętrznej stronie wargi, tu gdzie jakby się styka śluzówka, gdzie najczęściej w ogóle się wycierają pomadki albo zbierają albo coś, faktycznie się robiło takie nieładne zebranie tej pomadki i ona się robiła taka bardziej ciemna. Natomiast wystarczyło, póki ona była świeża, jeszcze złączyć wargi, roz, jakby rozzetrzeć ją w pewnym sensie i wydaje mi się, że już teraz tego problemu nie ma. Ale faktycznie, jeżeli miałabym porównać kolor Dusty Rose, no to one nie są takie same. To tutaj widać, że one nie są takie same. Mam wrażenie, że ta jest zdecydowanie bardziej chłodna, taka faktycznie wpadająca w taki niebieski, jagodowy ton. Natomiast no powiem Wam, że no jest taka, widzicie? Ja naprawdę nie wiem, czy to widać, na ile ja ciągnę za skórę, ale <laughs> ona wcale tak łatwo nie schodzi. Jak zrobię teraz to samo tą, o. Tylko wiecie, tutaj było zdecydowanie więcej pomadki, więc ta pomadka po prostu w tej chwili jeszcze schodzi. Więc tak, słuchajcie, tak w tej chwili ta pomadka wygląda. Że możemy zrobić jeszcze test całusa tutaj na dłoni, nic nie mam. Widziałyście to? Nic. Jeszcze mam nawet ze sobą szklankę przezroczystą, więc nie wiem, czy będzie coś widać. Wytrę tutaj, bo tu jest tłuste, bo miałam pomadkę. Nie, po prostu zrobimy to w tym miejscu, ok? Nie wiem, czy widzicie, że nic generalnie nie widać. Tak więc powiem Wam tak, na pewno jest to pomadka, która nie jest jak typowa pomadka matowa, nie jest taką typową matową pomadką. Faktycznie ma bardzo cienką konsystencję, praktycznie wodnistą. Tak więc zapraszam Was na koniec dnia, żebyście zobaczyły, ile tej pomadki zostało na ustach na koniec dnia. Ja tak jak wspomniałam, to nie do końca jest moje pierwsze wrażenie. Używałam tej pomadki ze trzy razy do tej pory, ale i mniej więcej wiem, czego się spodziewać, ale chcę ją jeszcze bardziej trochę poddać testowi, tak więc dzisiaj będzie i zupa, i coś tłustego, i wiecie, i pokombinujemy po prostu, co tutaj można zrobić, żeby z tej pomadki pozbyć się w pewnym sensie z ust. I też pokażę Wam em, słocze, które robiłam tą pomadką, bo robiłam takie ładne słocze, wiecie, w kształcie ust i tak dalej. I pokażę Wam też te słocze właśnie i pokażę Wam, jak próbowałam usunąć obie te pomadki, e, jakich em, produktów użyłam i jakie były efekty, czyli po płynie micelarnym, po płynie dwufazowym, po olejku, jak to wyglądało. Tak więc to wszystko na koniec dnia i naprawdę powiem Wam, że <laughs> będzie ciekawie. Tak więc zapraszam Was na test i widzimy się na koniec dnia. No dobra, mamy osiemnastą jedenaście, więc w zasadzie jeżeli cokolwiek będę jadła, to już raczej nie będzie to nic, co będzie naruszało tą pomadkę, szczególnie jeżeli to, co jadłam do tej pory, tego nie zrobiło.
A jadłam, może nie tyle, że sporo, ale jadłam takie rzeczy, specjalnie takie rzeczy, że jeżeli ta pomadka miałaby się ruszyć, to by się ruszyła. Więc pomi- po, pomijając jakby to, że normalnie, wiecie, coś tam piłam, czy z butelki, czy z puszki, czy ze szklanki i same jak widziałyście, pomadka po prostu nie zostawia kompletnie żadnego śladu, więc można by powiedzieć, że jest nawet kiss proof. Po prostu, wiecie, nawet można kogoś cmoknąć w policzek i nie zostawiać mu żadnego śladu. Tak więc poza tymi normalnymi, wiecie, takimi napojami jadłam na przykład zupę. Zupa, jak wiadomo, bywa na tłustej bazie. Ja akurat mam zupę z mrożonki, ale używam też do tego takiego, e, nie wiem, to się chyba nazywa rosół w słoiczku, nie wiem, takiego koncentratu, gdzie generalnie tam się dodaje łyżkę na przykład do zupy, jeżeli nie mamy własnego rosołu. Więc no, ma to taką tłustawą bazę i z reguły tego typu zupa po prostu rozpuszcza mi wszystkie pomadki. Nawet przy, obejrzałam sobie mm, ostatni test pomadki, czyli test pomadki Sensique. No i akurat jeśli chodzi o zupę, no to tutaj pomadka sobie po prostu nie dała rady. Tak więc, żeby właśnie zobaczyć i tak jeszcze dobić trochę tą pomadkę, to jeszcze dodatkowo przy okazji zjadłam sobie dwie pyzy. Tak, ja wiem, to może gotowanie dwóch pyz jest bardzo dziwne, ale miałam po prostu ochotę zobaczyć, czy z kolei jedzenie pyzy, czyli też czegoś takiego, co jest tłuste tutaj, no bo mamy jednak troszeczkę jakiegoś tam masełka, żeby wiecie, one się potem nie posklejały. No i jakby jest to ciasto, też może naruszyć pomadkę. I powiem Wam tak, pomadka, ponieważ jest tym właśnie takim stainem, o którym wspominałam na początku, ona się z ust tak bardzo nie rusza, ale z kolei w drugą stronę patrząc, ona zbyt fajnie na tych ustach też nie leży na koniec dnia. Ja Wam się przybliżę, żebyście mogły się dokładnie przyjrzeć. Widzicie, jak ona tutaj wygląda? W ogóle tak, już widać na samym tutaj e, brzeżku, że ona się jednak bardzo odznacza. I to widać momentalnie, dosłownie chwilę po nałożeniu pomadki, pomimo tego, że próbowałam, wiecie, rozetrzeć to ustami. Dodatkowo ona niestety wchodzi w załamania tutaj na ustach, co też widać, i ona troszeczkę inaczej jakby je barwi. Ta, ta barwa jest trochę inna, przez to po prostu to się no trochę jakby odznacza. E, nie, nie krwawi ani nie, nie brudzi szczoteczki. Jeżeli na przykład czyściłam zęby pomiędzy posiłkami właśnie taką małą szczoteczką, to nie było z tym żadnego problemu i nie miałam żadnego koloru na szczoteczce ani nic z tych rzeczy. Wrzucę Wam tutaj teraz zdjęcia, ponieważ ja robiłam właśnie swatche tej pomadki, żeby wrzucić też na Instagram. Nie wiem, czy ten post na Instagramie już poszedł, czy może na przykład pójdzie dzisiaj, kiedy Wy widzicie ten film. Ale właśnie byłam ciekawa, po pierwsze, jak wygląda ta pomadka, bo wiecie, ja robiłam tutaj te swatche, tu już go zmyłam, ale szorowałam. Natomiast jak, jak przesuwałam palcem, to tej pomadki pierwotnej było naprawdę bardzo dużo. Tak więc ona po prostu nie miała jak zastygnąć, bo ta warstwa była bardzo gruba. Natomiast te swatche, które ja robiłam tutaj, czyli w kształcie ust, były takie normalne i były takie, wiecie, delikatne. Tej pomadki było niewiele, tej pomadki też było niewiele, tak żeby po prostu to ładnie wyglądało. I na nich też widać różnicę w kolorach, ale pokażę Wam właśnie, jak próbowałam zmywać te swatche, kiedy ja jeszcze w ogóle nie wiedziałam, że Ta pomadka się tak strasznie wżera, jak próbowałam je zmywać na, tutaj właśnie na skórze. I próbowałam najpierw płynem micelarnym, więc możecie zobaczyć, jak to wyglądało. Potem stwierdziłam, że hmm, trzeba wyciągnąć cięższe działa, więc wyciągnęłam płyn dwufazowy, taki wiecie, Clinique dwufazowy płyn, po prostu żeby to usunąć. I też, jak same możecie zobaczyć, po prostu te usta, które zrobiła ta lip stain Anastazji, nie chciały zejść. Następnie wzięłam po prostu balsam do demakijażu i balsamem próbowałam to rozpuścić, ale nadal, ponieważ to tak naprawdę zabarwiło skórę, to to już nie jest tak prosto, to, to po prostu to nie schodzi tak łatwo żadnym balsamem, więc tu już trzeba było się naszorować, wziąć gąbeczkę celulozową i po prostu poszorować troszeczkę tutaj skórę. Natomiast jeśli chodzi o zmywanie tej pomadki z ust, to ja się cieszę, że wypróbowałam ją wcześniej i że to nie jest takie pierwsze wrażenie, bo mogę Wam powiedzieć, że jednak nie ma aż takiego hardkoru, jeśli chodzi o zmywanie właśnie tak jak ze zmywaniem stąd. To znaczy, jeżeli robimy normalnie demakijaż i używamy jakiegoś balsamu albo olejku i delikatnie nim przejedziemy gąbeczką celulozową, potem jakimś na przykład um, żelem oczyszczającym, to to schodzi z ust. Mam wrażenie, że trochę barwnik zostaje, ale ja też z kolei pamiętajcie, że mam bardzo, bardzo blade usta, więc mi się wydaje, że po prostu u mnie ten barwnik tym bardziej jest um, intensywny i tym bardziej jest widoczny. I w ogóle zastanawiałam się nad tą pomadką, zastanawiałam się, czy ja bym chciała na przykład jakiś inny kolor i w pierwszej kolejności sobie pomyślałam, że kurczę tak, chciałabym taki kolor trochę jak Huda Muse, czyli nie Muse, tylko Bombshell, czyli taki właśnie bardziej nudziakowy w kierunku brzoskwiniowego, ale chciałabym też czerwoną. Natomiast jak spojrzałam na te kolory, które obecnie są dostępne i spojrzałam na to, jak ten Dusty Rose wygląda zesłoczowany w porównaniu z tym, jak wygląda na moich ustach, to powiem Wam, że tak naprawdę no nie wiem, czy jakąkolwiek, jakikolwiek więcej kolor kupię z tej pomadki, chociaż bardzo mi się podoba tak zwane lasting power, tak? Czyli to, jak ona właśnie wygląda na moich ustach, ale to, że ja nie wiem, jaki ja kolor uzyskam na moich ustach, jest w zasadzie no bardzo dużym minusem, zwłaszcza jeżeli mówimy o pomadce za stówę. Bo jeżeli kupujemy w ciemno i kupujemy kolor, wiecie, taki, którego nie możemy wypróbować, no a w obecnej sytuacji trochę trudno jest jednak o wypróbowanie wszystkich pomadek i szczególnie na ustach, no to jednak ym, tutaj mamy pewien problem moim zdaniem. I chociaż ta pomadka jest bardzo trwała i mi się bardzo to podoba i dlatego na przykład chciałabym mieć bardziej nudziakową wersję tej pomadki, czyli tą bardziej brzoskwiniową, tak właśnie nie wiem, czy ja skuszę się na kolejny, na kolejny kolor, chociaż może jak będzie jakaś promka, to kto wie, wiecie, będę patrzeć na przykład na Lookfantastic, jak będą jakieś fajne deale, to wtedy może się skuszę. No i teraz przechodzimy właśnie do rankingu moich pomadek i też właśnie po to obejrzałam między innymi tamten mój poprzedni film, żeby w ogóle wiedzieć, jak ten ranking wyglądał, przypomnieć sobie, jakie te pomadki tam były, bo tych pomadek już jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. I ja też po prostu nie pamiętam wszystkich pomadek. Natomiast, ponieważ ta pomadka z Sensique była całkiem fajna i ja mówiłam trochę o tych pomadkach właśnie, które znajdują się w tych y, okolicach, to tak właśnie doszłam do wniosku, że ta pomadka jest również bardzo fajna. I gdzieś tam na samym początku, bodajże w pierwszej dziesiątce, chyba na ósmym miejscu, o ile się nie mylę, ale tutaj macie ten cały ranking i tu gdzieś będzie ta, to, to miejsce ósme. Wydaje mi się, że była Huda, a wydaje mi się, ja bym tą raczej uplasowała trochę wyżej. E, mój ranking, jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz, jest, e, to jest ranking trwałości pomadek. Jeżeli bym brała pod uwagę komfort, to, byłby, to pewnie by wyglądał on inaczej. Jeżeli bym brała pod uwagę cenę, no to oczywiście, żeby wyglądał inaczej i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ja w tym rankingu tutaj biorę pod uwagę trwałość pomadki, czyli to, która pomadka najdłużej i najlepiej wygląda na moich ustach. Więc chociaż na przykład pomadka Hudy jest bardziej komfortowa, bo ta pomadka, pomimo tego, że jest bardzo lekka i macie wrażenie, jakbyście nakładały wodę w ogóle na początku, to ona jest, ja w ciągu dnia mam takie wrażenie, jakbym potrzebowała nałożyć balsam. I nawet powiem Wam, że dzisiaj nałożyłam sobie balsam w ciągu dnia, bo naprawdę już miałam po prostu wrażenie, że, że mam zbyt takie spierzchnięte wręcz usta i nałożyłam sobie delikatnie balsam właśnie tutaj w tym miejscu. Możliwe, że to on spowodował tą taką jakby coś, co wygląda jak bruzda, ale właśnie te, te, takie wpłynięcie tej pomadki trochę głębiej jakby w, wiecie, w przerwę tutaj, nie wiem jak to się nazywa. No, generalnie o to mi chodzi. Więc możliwe, że to spowodował balsam, dlatego że poprzednie kilka razy jak używałam tej pomadki, to nie miałam takiego problemu, ale też właśnie nie używałam balsamu. Więc pomimo tego, że właśnie Huda jest trochę bardziej komfortowa, tak jednak ta pomadka jest po prostu o wiele bardziej trwała, bo to jest e, farbka do ust, to jest po prostu właśnie taki lip stain, on będzie nam barwił usta, to nie jest taka pomadka, która się po prostu wyciera, same widziałyście, że ona po prostu jak się przecierało dłonią, to, to po prostu była, była nie do ruszenia, tak? Nie zostawiała żadnych śladów na szklance, nie zostawiała całusa, jak robiłam sobie tutaj całusa, naprawdę <laughs> bardzo trudno ją było usunąć po prostu płynem micelarnym i tak dalej, i tak dalej, tak? Więc to jest pomadka, która na pewno będzie trwała na naszych ustach i dlatego ona w tym rankingu znajduje się dosyć wysoko. Ale uczulam Was na to, że właśnie z tym kolorem może być trochę kiepsko, z doborem tego koloru, więc tutaj uczulam Was, że po prostu no może być tak, że spudłujecie i chociaż jest tylko pięć kolorów, no to może być tak, że może nie do końca akurat kolor będzie dobrze wyglądał. Ja w tej chwili nie widzę żadnego koloru, jaki bym chciała sobie kupić, bo nawet jak pomyślałam właśnie o takim czerwonawym, to tak patrząc na właśnie te swatche, to tak w sumie nie wiem, który kolor bym wybrała w tej chwili. Kto wie, może pojawi się więcej kolorów, może to jest na razie takie testowanie wody, właśnie testowanie rynku. Anastazja chce zobaczyć, jak się właśnie przyjmie ta formuła, tylko moim zdaniem to jest, to nie jest tak, że to jest nowa wersja pomadki matowej. To jest zupełnie inna formuła, to jest zupełnie inna, inny produkt moim zdaniem. Moim zdaniem to nie są zamienniki, to nie jest jakby nowa wersja te, tej starszej pomadki, to jest zupełnie po prostu co innego, tak więc e, jak ta pomadka akurat nie jest zbyt fajna i właśnie jest taka bardzo ciężka na ustach, ona już na tej mojej liście to jest w ogóle bardzo nisko, chociaż kiedyś ją lubiłam, ale wiecie, z czasem, kiedy powstają nowe produkty, kiedy wchodzą nowe pomadki na rynek, kiedy poznajemy coraz więcej pomadek, to to, co ty, to czym się kiedyś zachwycałyśmy, niekoniecznie jakby, wiecie, zdaje próbę, jak to się mówi? Zdaje próbę, e, e, egzamin próby, test of time. Generalnie chodzi o to, że po prostu no jakby już te produkty nie są takie fantastyczne w obliczu wszystkich innych produktów, które się wypróbowało. Tak więc tak, moim zdaniem to jest naprawdę fajny i trwały produkt. Anastazja się ceni, więc czy stuwa to jest drogo, czy nie, to już zostawiam w waszej ocenie. E, tak jak wspomniałam, na Lookfantastic bardzo często są różne promocje, tak więc możecie właśnie wyczaić ją minus piętnaście procent, minus dwadzieścia procent i wtedy kupić na przykład pewnie bliżej osiemdziesięciu złotych, a nie stu dwudziestu jak w Sephorze. Sephora ostatnio po prostu tak wyskakuje z tymi cenami, że jestem naprawdę w szoku, więc po prostu warto, warto spojrzeć na Lookfantastic. Ja akurat swoją zamówiłam na Cult Beauty, bo jak zamawiałam um, taki mini zestaw Glow Recipe, e, takich mi-, mini produktów, to po prostu tej pomadki jeszcze u nas nie było, nie wiedziałam, kiedy będzie, więc wiedziałam, że zamówię, zamówię sobie z Cult Beauty. Na Cult Beauty ona kosztuje dwadzieścia dwa euro, więc to się przelicza mniej więcej na podobną cenę, w jakiej ona jest na Lookfantastic, więc koło dziewięćdziesięciu tam sześciu złotych po obecnym kursie euro oczywiście. Więc tak, dajcie mi znać, czy miałyście tą pomadkę, ewentualnie czy się nią zainteresowałyście, czy was, czy was ona ciekawiła w ogóle. Jestem też ciekawa, czy jeżeli ją macie, to jakie jest wasze zdanie na jej temat. Aha, wiecie co, ja jeszcze się odniosę w sumie do tego, do tego, do tej opinii, która była na Sephorze, gdzie ona była? Tutaj. A, już mi uciekła. Ale dobra, bo teraz mi się to nie otworzy. Natomiast tam było właśnie coś, że trudno było uzyskać ładny efekt na ustach i faktycznie, no tak niestety jest. Widziałyście też, jak się ją swatchuje, że może być tak, że jeżeli mamy jakoś tam, wiecie, nie wiem, nierówny pigment na ustach czy coś, to może być tak, że ona będzie niezbyt równo wyglądać. No i też jednak to nie jest kolor Dusty Rose. No co tu dużo mówić, to nie jest kolor Dusty Rose. To jest zdecydowanie bardziej taki właśnie jagodowy kolor. Moim zdaniem jest trochę mocniejszy. Dusty Rose powinien być takim właśnie przygaszonym, brudnym różem. To powinno być takie na ustach. No to teraz zobaczcie, jaka jest różnica. A, widzicie, to jeszcze Was zbliżę i spróbujmy nałożyć drugą warstwę tego, tak właśnie jakbyśmy chciały sobie poprawić usta, chociaż one za bardzo nie potrzebują poprawienia, ale gdyby, to zobaczmy, co się będzie działo. A w ogóle bardzo przyjemnie pachnie, tak jakbyście się smarowały jakąś owocową galaretką.
No dało radę, ale powiem Wam, że te usta moje trochę tutaj tak niezbyt dobrze wyglądają. Tak jakoś tak... Hmm, nie jestem zbyt zadowolona, ale ona już wysycha i już praktycznie nie czuć na ustach. Za chwilę się dosłownie jeszcze minutka i przestanie się kleić. Natomiast no zbierają się takie glutki, mam wrażenie, na ustach. No i nie, jednak mam wrażenie, że ona jest troszeczkę teraz jest ten pigment taki nierówny, szczególnie tutaj właśnie na dolnej wardze. Nie wiem, czy to, nie wiem, czy to kamera odda, ale wydaje mi się, że widać, więc no faktycznie tutaj jednak i może być tak, że jednak ten kolor, jeżeli będziemy próbowały nałożyć, to może być niezbyt równy. Nie wiem, jak z innymi kolorami, też tak może być. Dobra, więc wydaje mi się, że to tyle, że powiedziałam naprawdę bardzo dużo informacji, ale też chciałam jak najwięcej Wam przekazać, bo to jest nowość, a to jest drogie, więc wiecie, no też nie ma sensu wydawać kasy w błoto, jeżeli to nie jest coś, co Wam będzie odpowiadało. Tak więc jeżeli Wy macie też, kupiłyście tą, tą pomadkę, czy też tą właśnie farbkę do ust, to koniecznie dajcie znać, jak się na Waszych ustach sprawdza, jakie są Wasze odczucia, bo to jest tylko moja opinia, jestem tylko jedną osobą, a wiecie, w kupie siła, a Was tutaj jest już prawie dwanaście tysięcy, więc jest szansa, że może któraś z Was właśnie tą pomadkę też miała i też może się podzielić wrażeniami. No dobra, więc ja w takim razie dziękuję Wam, dziewczyny, serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Jeżeli lubicie testy pomadek, to bardzo Was proszę o kciuka do góry. Też jeżeli nie subskrybujecie mojego kanału, to będzie mi bardzo miło. Jeżeli zasubskrybujecie mój kanał, zbliżamy się do dwunastu tysięcy. Albo nawet już go osiągnęliśmy, dosłownie naprawdę, jak dzisiaj to nagrywam, to zostało kilka osób wręcz, więc będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubskrybujecie mój kanał. I zapraszam Was w piątek na podsumowanie miesiąca sierpnia, czyli jakie produkty właśnie podbiły moje serce, może niekoniecznie, ale jakie produktów najwięcej używałam w sierpniu i jakie właśnie uszeregowałam oraz też jak będzie wyglądało rozdanie, co trzeba będzie zrobić, jaka będzie nagroda i tak dalej, i tak dalej, ponieważ na dwanaście tysięcy będzie rozdanie. Tak więc zapraszam Was w takim razie w piątek na kanał. Czekam na Wasze komentarze, koniecznie dajcie znać, jak Wam się ta pomadka sprawdza, jeżeli ją macie. Ewentualnie, jeżeli na przykład Was zaciekawiłam, to też mi będzie bardzo miło, jeżeli napiszecie, że na przykład po, po mojej recenzji stwierdziłyście, że hmm, może warto jednak ją wypróbować. Tak więc czekam na Wasze komentarze, trzymajcie się ciepło i do następnego filmu. Na razie, pa pa!